Sytuacja jest taka, że mamy tą imprezę urodzinową FUT. Wczoraj troszeczkę pofarmiłem i zrobiłem Alessandriniego i Lingarda. No trochę tych meczów zagrałem, nie powiem, że nie. No i mamy akurat 8 meczyków, żeby tak wygrać 8 meczyków rivalsowych i zgarnąć paczkę 5 piłkarzy 8-5+, plus tą paczkę RTTF, FUT Fantasy albo FUT Birthday 1, nie? Także strategicznie zostało to wykminione, żeby to było. Myślę, że możemy przejść do paczek w takim razie. Także mamy 21 paczek za zadania plus jakieś tam SBC. Dużo jakichś złotych paczek, taka różne te paczki są całkowicie. Pod koniec są te dość mocne, na przykład 5 8 5, 5 razy 8 4, 2 razy 8 3. Let's go. O! Ze złotej paczki jakiś Darmian? Kurde, 8 8 7 jak ze złotej paczki, zajebiście. Bierzemy w ciemno, bierzemy w ciemno. Duża złota paczka piłkarzy premium. O, walkout jest, co jest? Lautaro chyba mam nawet. No bierzemy Lautaro, co? Robisz Cruyffa na mainie? Myślę, że zrobię Cruyffa. Trzeba będzie to spalić jakiś SBC. I wy już wiecie dobrze którym. Znaczy tak naprawdę nie wiecie, ale ja wiem. Mianowicie, jako że aktualnie SBC, takie jak na przykład rozbudowa 8,55 razy 5, a w szczególności piłkarz podsumowania DW jest totalnie nieopłacalne i polecam unikać to jak ognia i trzymać się z tego z daleka jak najbardziej i to nie jest ryzyko, to jest debilizm. Tym bardziej, że mamy bardzo dużo fajnych piłkarzy aktualnie w SBC, to postanowiłem, że zrobimy Pedro, Rabiota i Alexa Sandro. Jako że to są bardzo dobrzy piłkarze i zdecydowanie warto tu ulokować foder, a nie w jakimś debilnym piku dla wiadomo kogo. <laughs> Także jako że mamy tą kartę Lautaro, to wrzucamy go do Pedro od razu, bez żadnego zastanowienia. Także no w takim razie tutaj sobie przepalamy składzik. Proszę bardzo, tutaj już jedno bardzo dobre SBC mamy. Mamy urodzinowego piłkarza, jest tu Pedro, giga mocny zawodnik. Proszę bardzo, Pedro 8-8, 5 na 5, wysoka, niska, niski wzrost, ale to przy driblingu będzie giga fajne. Dużo alternatywnych pozycji, zajebiste staty praktycznie w każdym aspekcie, szczególnie w driblingu. Także topowa karta za grosze. No to co, lecimy dalej z paczkami w takim razie, bo jeszcze ich zostało 16. Druga złota paczka piłkarzy premium, wariacja 8-3+. Okej, jest ten Motm. Tak, ten z Portugalii, to jest ten Pedro jakiś. Pedro Gonçalves. Kurde, mać, dobrze sypie. Paczka rzadkich piłkarzy 83+. Tadic. A nie, to jest ten Milinkovic Savic, okej. Walkout kolejny. 2, 8, 3, 8, czwórki jeszcze. Nawet nieźle. Także lecimy te lepsze już paczki. Dwóch rzadkich 8, 5+, zobaczymy. O, Casemiro 8, 9, zajebiście. Bardzo mocny foder. Dwóch piłkarzy 8, 3+, lecimy. No to jest znowu ten ziutek chyba z Milanu, tak, 86, okej. Okej, 8, 4. Paczka pięciu piłkarzy 84+. Tu chyba będzie słabo, chyba. Albo 8-5. No tu tragedia totalna.
Trzech piłkarzy 84+. Elo, Acuña. 8-5. No. No i ostatnia paczka, najmocniejsza. Paczka 5 piłkarzy 85+. Urodzinowa. Hummels? No i Hummelsa bierzemy, tam będziemy się jakiś Militao przejmować, gościu. Hummels mi pasuje jak cholera, bo tego Hincapie przecież też zrobiłem, a poza tym to giga mocny obrońca i chętnie go przetestuję. No i tutaj jeszcze dwie 8 szóstki, Sula. No tak akurat dodała, no ten Hummels, on co prawda jest tani, ale wygląda bardzo dobrze. Około 80 koła, jeszcze na RTG to jak z nas. 5 słabszej nogi, prawa noga, średnia, średnia trochę przeszkadza, ale tam wysoki wzrost, on ma jeszcze stocky body type, czyli taki bardzo napakowany. Dobra dyspozycja tempa, świetne staty defensywne, świetna fizyczność, dobre pozostałe staty, 5 słabszej, według mnie będzie gigakotem. Impreza urodzinowa FUT. To ostatnie zadania wymaga, żeby mieć Maldiniego, Gregory, Lingarda i Alessandriniego. Te cztery karty muszą być w składzie, żeby to zadanie kompletować. Także skład wygląda w ten sposób. Maldini, Gregory, Alessandrini, Lingard. Żeby zrobić zadanie. Poza tym zrobiłem tego Hincapie w międzyczasie, to wyrzuciłem tego Espumisana, który jest totalnym bolcem i nienawidzę go w tej grze. Rzuciłem Hincapie. On co prawda jest bardziej na SO, ale z Hummelsem tam będzie swego czasu sobie działać, nie? Ekipka bardzo mocno wygląda już. Jeszcze sobie tego Hummelsa dodajmy. I w sumie jeszcze jest ten Pedro. Kurde, w sumie chyba bym jeszcze tego Rabiota zrobił. Nie, idealnie spasowane. No dobra, no to w takim razie cyk. Jeden skład do Rabiota już jest. No i działa. Dobra, mamy Rabiota, proszę bardzo. Rabiot 8-8 dołącza do naszego klubu, ponoć bardzo mocna karta. Także no, proszę bardzo, Rabiot. Też giga mocny, lewa noga, średnia, średnia, bardzo wysoki wzrost, 5 gwiazdek słabszej nogi. Może grać na LP, jak tam jakiś problem z ustawieniem składu jest. Bardzo dobre tempo jak na pomocnika. Ogólnie staty w wszystkich aspektach bardzo dobre, tak, także z 5 gwiazdkami słabszej nogi powinien być gigakotem. No i co, myślę, że tak możemy to sobie zostawić. Składzik pod zadania, elegancki. 18 zgrania, nie jest tak źle. Co już lecimy w Rivalsy w takim razie. 8 meczyków do rozegrania. Co my tu mamy? Crespo, Aljabber. No też taki początkowy składzik. Kurde mać. No i się zagapiłem. <laughs> 1-0. Okej, Alessandrino, świetne podanie. Kurde. Dobra. Kurde, karny, okej. Kurde mać. Nie trafił. No to ten meczek chyba nie pójdzie, kurde, po naszej myśli. Jak Del Piero, kurde, nie trafia nam bramek, to jest, kurde, źle. Teraz o co chodzi, halo. Pyk, Del Piero wjazd, 1-1. Ajajaj, a nie, nie ma faulu. Dobrze, no nie, no ten Hummels to kasuje tego Aljabera, ładnie.
No Gregory, jakieś takie podanie dziwne, ale no w sumie poszło. Ej, to... A nie, zajebiście trafił. No akurat Del Piero to ma topowe strzelanie w tej grze. Jedno z najlepszych wykończeń, jakie jest w tej grze, naprawdę. Aj, dobry tapin, no. Dobra. O, Gregory jak wjechał, dobrze. O, jak walnął, kurde no. Chiellini, no ma zajebiste te strzały. No to jest zadziwiające, że to jest ósma dywizja, a widzę, że chłop dobrze gra i ogarnia, kurde, jakieś schematy i tak dalej, no i sprawia mi problemy. No widzę, że ci ludzie, kurde, jakoś tak nie grają w te Rivalsy regularnie i jakoś nie są w najwyższych dywizjach. O ja, no ten Maldini to też. Ale Hummels, kurde, bo dobry. Jatku, masz ten drip? <laughs> Ta. Dobra. Co jest? Dobra, teraz już Del Piero się nie myli. Złote Mbappe, tak. Złote Mbappe to jest jedna z najlepszych kart ze wszystkich kart. Także według mnie zdecydowanie jest lepsze, chociażby ze względu na sztuczki i tempo. A tak naprawdę na całe to jego zbugowanie i wyrafinowanie. I przepraszam za przeklinanie tylko moją babcię. <laughs> Pozdro jak Leosie. On zostaje z tyłu raczej. Kurde mać, to fałsz miał być. Wczoraj się uczyłem jakichś tych fałszy, kurde, i tak dalej. No to ładnie odebrał na przykład Rabiot. Właśnie, kurde, mam problem taki, że czasem mi wali nie fałsza właśnie, tylko te podanie, tylko właśnie mi wali tego flare shota, kurde, no i takie kwiatki wychodzą. De Gea, Puyol, Tomori, Valverde. Solidny składzik. O, Tonali. Za Tonaliego gra props. Kurde, no, ma tego Tonaliego. O, ale nie, Rabiot bardzo dobrze przecina tam ogólnie. Kurde, to miał być step over. Kurde, ten jaki dribbling napiernicza, co jest? Widzę, że tak, kurde, zaczynasz przygodę z Fifą, to ty masz p***ane w chuj, kurde, w tej grze. Bo tutaj kolejny gościu, kurde, w siódmej, w ósmej dywizji, a kręci nieźle. I normalnie sztuczki, wszystko jakieś na chuj, wie co? Ja nie wiem, o co tu chodzi. Pyk, fałszyk, essa. Kurde, no ten Lingard, no też taki trochę, kurde, plackowy jest. Uuu, Pedro, jaka finezja, ładnie. Oj. Uuu, fuck, Neuer, Thiago Silva, Konate. Gattuso zrobione Danjuma.
Dobra. Dobrze, Lingard. Tu będzie chyba trochę łatwiej. Dobra. Okej, podanko. Jakiś fake shotcik. Ładnie, Lingard, pyk. Nie ofarta w paczkach jego widzę, a to jest normalne akurat. Ale ja też nie mam tragedii, no przecież ten Nkunku trafiłem, nie? To mało kto teraz, mało kto ma Nkunku. No teraz wiadomo jest ten urodzinowy, ale tego PTG, no to jest naprawdę taka unikalna, zajebista karta, nie? No ładnie dopiero, pyk. Zajebiście, że tego kurde tego Hummelsa trafiłem, bo będę miał topowego obrońcę już. A tego mi właśnie było trzeba najbardziej w tym FUT Champions, które było takie rage'owe giga. Właśnie ta obrona kurde była lipna. A teraz mam Konatę, znaczy nawet Konatę, no ale tym chyba ten Konatę nie będę grał. Tylko będę grał tym Hicapie na obronie i Sandro zrobię, nie? Także... Aj no, już wszedł mu ten tapin. Pyk, dobrze. Dobra. Tak, Piero kasuje. Pyk, Pedro. Jadymy. <laughs> Porobiony pięknie. Nie no, zajebiście ten Pedro lata. Ciężko, no pod koniec gry to już takie kurde karty wychodzą i tak dalej, że to jest masakra. No udało mu się. O, Ikono Czecha, Disasa, ten Disasi ponoć też bardzo dobry jest. Do Pedro, elegancko i cyk. Wleci? Nie wleci, kurde mać. Bałem się tą piłkę dotknąć, bo to pewnie na spalony był hop. A no tak to nie uderzysz. No to kurde Czech mi tu będzie podchodził i będzie mnie wkurwiał. No Pedro jak zgasił zajebiście tą piłę, nie no ten jest kozak. O, mamy Rage Quit, no to ładnie. O kurde, tu ma Toty Van der Sara, Hop Dalglisha, no ten składzie już bardzo mocny. Dobra, Lingard. A nie, wejdzie. Zajebiście tapit, kurde, jaki. Ajajaj. Co to, faul? Karny? Kurde mać. Ale głupio się jakoś zrobiło, no nic. Pyk, bomba. No i idzie łatwo, kurde, jednak. To już Desailly i Maldini, kurde, nie? Na obronie, no to już, kurde, składzik jest kozak. Uuu, ale Sandrini jak przeszedł, szkoda, że je strzelił. No to też taka klepanka trochę z tym oponentem jest, ale no. Uuu, dobrze, ale stapinowane. No jednak ten Del Piero do tapinów jest idealny, nie? O, szczura, z Kimpembe złoty, no fajny taki ligeum.
Aj, dobrze, kurde no. A, pierdziele, no. Kurde mać. Nie, co ze szydłem, bo Mbappe. A, no pisałeś, że Mbappe przepaliłeś. Pedro sobie zrób za Mbappe. Albo coś, no nie wiem. Pa, jak Pedro nokautuje, kurde. <laughs> Kurde, ten Lacazette, no. Ja pierdzielę, serio? Okej. O, ja pierdzielę, no. O, mi typem oponenta, że który wyjdzie przy remisie. Dobra. Pyk, dobrze. Aj, troszeczkę za bardzo do góry to podanie poszło, no. Uff, to bitka dobra. No dobrze, Lingard. Okej, mamy wina. Okej, Marquinhos, Saliba wypożyczony, Xabi. No oj, tu mocno. Ginola ostatni mecz. Tutaj widzę wszystko na jedną kartę w tych Rivalsach jest rzucane. Kurde mać. Uff, dobrze, Derson, ale kurwa i tak zjebałem. Nie, Hummels z kozakiem jest. Dopada do chopa, zabiera mu piłę, kurde i elo. I jest kurde pograne. Marcel Abri dostanie. Mi się wydaje, że Diaby dostanie, a nie jakiś tam Martial. Kubek. Okej. O, Rabiot pięknie, kurde. Kurde. No co jest, czemu tego nie łapiesz? Kurde mać. No ta gra koniecznie chce, żebym bramkę stracił, nie? Dobrze, że Ederson tam, kurde, broni. Ładnie dopiero, kurde. Ho, ho, ho. Szkoda, że nie trafił. A ja pierdzielę, no. Ale ta gra jest głupia. Jak wypuścił, co jest? Ja pierdzielę, no. To mi się udało, no. Nie, no to spalone jest przecież, nie? No gwizdaj! Ach. A pierdzielę, no i oczywiście poda źle. Leci, k***a, cały mecz tym pressingiem i k***a się nie da nic zrobić, jak mnie to no.
Uff, udało się, dobra, będzie łatwiej. Dobra, także tak, impreza urodzinowa FUT zakończona. Mamy paczkę 5 piłkarzy 8-5+, proszę bardzo. I do tego mamy jeszcze piłkarza z drużyny RTTF, Fantasy FUT albo FUT Birthday 1, także nie ma wielkich oczekiwań, ale jakby było coś fajnego, to zawsze na plus, nie? Zaczniemy od tej paczki piłkarz RTTF, Fantasy FUT albo drużyna FUT Birthday 1 86+. Mamy nadzieję, że coś będzie mocnego, bo już się przydało do wzmocnienia Road to Glory. Lecimy. Okej, jest to Liga Europy i jest to PS. Oj, Lamela. No jeden z najgorszych trafów, niestety, no. Tyle kurde meczów zagranych, żeby Lamelę trafić, który jest foderem. No niestety, no takie są realia. Paczka 5 piłkarzy 85, może jakiś urodzinowy, mocny ziutek. Zobaczmy. Okej, jest ten niebieski Havertz chyba. No 8 sełka dobra, ale mogą też za nim być jeszcze też jakieś dobre karty, także zobaczmy. Nie, ta jest zajebista. 8 dziewiątka, 2 8 ósemki i 8 piątka. Także ta jedna z lepszych, zdecydowanie. Foderek kurde mocny, zdecydowanie. To myślę, że najpierw sobie jakiś składzik zaplanujemy ogólnie. Coś takiego, na pewno Rabiot gdzieś tutaj wleci. Nie wiem, Rabiot z Timberem chyba będzie dobre duo. Alessandrini może grać na N albo na LP. Ten też ma LP, okej. Nie no, to chyba formacja na dwóch napastników musi być w takim razie. Nie wiem, no ewentualnie można by Oxlade'a jeszcze to wrzucić, jakby to z tą chemią było. O, to by pasowało, no. Także no chyba by tak to wyglądało, nie? Jeszcze zobaczę, co mamy w tym klubie. Nie wiem, ktoś jeszcze mówił o tym, żeby tego Bambę zrobić. I on chyba nawet na N może grać? Nie, on też na lewym tylko. A, no i on tutaj. Na przykład. To w sumie z Rabiotem miałby jakąś chemię i tak dalej. No i co? No ten byłby po lewej stronie, ten by był jakoś PO chyba, ten byłby po prawej. No i to już kurde wygląda naprawdę zajebiście, nie? No w zasadzie jeszcze tylko ten pomocnik jakiś by był. Ale w sumie Oxlade jest spoko. Przydałby się jakiś bohater. Marchisio, coś takiego, to by ładnie trzymał chemię ogólnie. Dobra, no to chyba robimy w takim razie SBC. Może na przykład do tego Bambę zaczniemy. I on kosztuje 8,4 i 8,2. No to tak na rozgrzewkę. Jest perfekcyjnie wymierzone, 8,4, 8,2 to już w ogóle na luzie. Dobra, przepalamy. Proszę bardzo. Agat House. Kole. Mamy Jonathana Bambę, proszę bardzo. 5 sztuczek. Dobry tempo całkiem. Solidne staty ofensywne. Wszystko ok, Mati? Jak najbardziej. A on, wiadomo, sztuczki jakieś i tak dalej, także no. Tam jeden chemii chyba będzie miał nawet, także 20 chemii jest mocno. Chyba do tego Sandro się zabierzemy po prostu. 8-6, dobra, zobaczmy. Dobra, przepalamy w takim razie. Ma złota paczka rzadkich piłkarzy za to jest. Może coś wpadnie. No, Foden 8-5 nie jest źle ogólnie. Jest to traf ogólnie. Jeszcze 8, 2, 8, trójki, 3. Całkiem niezła na jakąś taką losową paczkę rzadkich kart.
Okej, no to mamy 8 piątkę. Dobra, przepalamy. Estupiñán niech wypala, proszę bardzo. I mamy wszystkich trzech piłkarzy, których planowaliśmy zrobić, którzy są giga mocni. Tutaj zrobieni są Alex Sandro. Jestem bardzo ciekawy tej karty, jak ona sobie radzi na elo. Karty Sandro w FIFA zawsze były giga mocne, także myślę, że ta również będzie do Także proszę bardzo. Alex Sandro tutaj robi koktajl z oponentów i tak to jest. Mamy lewą nogę, wysoką średnią 180 cm, 5 sztuczek czy słabszej. Sobie można jakieś elastiko robić czy coś na elo. Jeżeli chodzi o tempo, trochę ta przyspieszenie mogło być lepsze od szybkości biegu, ale źle, strzelanie jakieś tam nawet jest, ale mało ważne. Podania spoko, dribbling bardzo fajny, obrona również solidna bardzo, fizyczne, kozackie, jeszcze on ma taką sylwetkę też defensywnie bardzo dobrą, także no tutaj będzie totalny szefito ogólnie.